Siema, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Z tej strony melduje się ja, Gwint Gamer, i ze mną jest dzisiaj tygodniowy Balder i będziemy omawiać pozostałe karty z dodatku, których jeszcze nie omówiliśmy.
E, Witam serdecznie e, wszystkich widzów kanału e, Gwint Balder. Z tej strony mówi tygodniowy gamer. E, Także zapraszamy na omówionko o karcioch. Szkoda, że dzisiaj nie ma z nami niestety e, drugiego prowadzącego, ale coś tam zajęty mówię jest, tak?
Tak, tak, niestety zajęty jest, także...
No jeszcze nie zdążyłem poznać e, tego prowadzącego, e, a mie- być może byłaby okazja, gdyby mi się udało też z wami komentować te mistrzostwa, nie?
Tak.
Te mastersy w sensie.
Tak.
A szkoda, że nie mogłem, bo fajne, fajnie wyszedł ten turniej, nie?
Szkoda. Tak, turniej wyszedł super, miło też się komentowało, męczące w każdym razie było to, ale jednak doświadczenie y, fenomenalne, tak komentować to.
Tak? A ile właśnie trwało to wszystko? I bez przerwy musieliście tam siedzieć chyba, nie?
No, my nie komentowaliśmy całości, w każdym razie pierwszego dnia i tak siedem i pół godziny stream trwał, także bardzo długo, trzy, trzy ćwierćfinały ogarnęliśmy.
O chłopie, siedem i pół godziny?
I tak, a,
Nieźle, nieźle. Ciekaw jestem, ile mi wyjdzie ten streamek weekendowy.
tak, aczkolwiek tak zmienialiśmy się, bo byśmy nie dali rady aż tyle, także mm, zmienialiśmy się.
No, ale tak jak mówię tutaj, widzowie, była propozycja, żebyśmy to wspólnie robili, nie? Ale nie pykło. No, może następną, następny jakiś turniej już tutaj razem sobie pokomentujemy.
Na pewno byłoby miło, jakoś tam się oczywiście zgadamy w przyszłości. W takim wypadku już nie przedłużając, przejdźmy do omawiania kart.
No.
Także najpierw zwykła mag zabójca. Rozmieszczenie, zadaj wrogiej jednostce dwa punkty obrażeń. Jeśli karta została przeniesiona na wierzch talii w twojej turze, wezwij tę kartę do losowego sojuszniczego rzędu i zadaj losowej wrogiej jednostce dwa punkty obrażeń. I zanim omówimy jeszcze tą kartę, myślę, że warto przejrzeć Mistrza Plag, bo to jest taka synergia między nimi.
Mhm. Mhm.
Mistrz Plag, rozmieszczenie, przenieś kartę ze swojej talii na jej wierzch. Jeśli to czarodziej, stwórz w tym rzędzie strażnika, jeśli specjal, stwórz i zagraj krowie truchło. No i jeżeli przeniesiemy maga zabójcę na szczyt talii, to to jest zagranie za jedenaście punktów plus odchudzenie z jednej karty. Chore kombo, nie wiem co o tym sądzisz.
Moim zdaniem to jest strasznie mocne. E, no, Mag Zabójca jakiś taki mega tańszy troszeczkę afan. E, jeszcze te karty można mieć dwie, tak samo jak Mistrza Plagi. To jest naprawdę, mi się wydaje, że to będzie grane teraz w każdej talii Nilfgaardu.
Dokładnie, to jest każda talia Nilfgaardu. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że dajemy oceny od jeden do dziesięciu, bo chcielibyśmy tak zobaczyć, jakie, jakie będą różnice powiedzmy w naszej, w ocenie mojej i ocenie Baldera.
Mhm. Mhm.
Także ja nie będę oceniać tych kart pojedynczo, tylko to kombo razem i oceniam je na jedenaście za dziesięć.
Kombinacja, no. <laughs> No to ja powiedzmy, że na jedenaście i jedną czwartą.
O kurde, no to tu widzę, że się nie zgadzamy.
No, jest ta różnica w poglądach.
E, no dobra. Tak, tutaj to jest odchudzenie za cztery i pół prowizji plus jedenaście punktów.
Nie, jest niesamowite dla mnie, mega, e, dobre i nie, no, to jest bez sensu, bo wydaje mi się, że to od razu pójdzie do nerfa, bo to będzie grało po prostu wszędzie i zawsze.
Dokładnie. I to jeszcze odchudza talię przy okazji, tak? Warto o tym wspomnieć.
No właśnie.
E, mhm.
No to, no, o to chodzi.
Także teraz przejdźmy do epika. Głos z zagrobu, jest to zaklęcie. Wygnaj kartę ze swojej talii, a następnie wzmocnij sojuszniczą jednostkę o koszt werbunku tej karty. Jeśli wygnana karta była brązowa, wygnaj kolejną brązową kartę i wzmocnij tę samą jednostkę o koszt werbunku tej karty. No czyli to jest taka typowe raczej pod brązy, ewentualnie jakbyśmy naszej onej romancji nie dobrali, no to za trzynaście możemy coś wzmocnić, ale raczej pod brązy, czyli wygnajemy dwie czwórki, odchudzamy talię z dwóch brązów i wzmacniamy o osiem.
Czyli Kolgrim.
No, na pewno wsparcie Kolgrima Hyperfinu. Karta, szczerze, bardzo mocna tak naprawdę, ale tak, ale nie do każdej talii, także ja daję takie siedem, osiem na dziesięć, coś takiego.
Mhm. No do tej talii na pewno będzie grana, nie?
A ty?
Mhm. Całokształt? E, całokształt bym dał, nie wiem, może tą szóstkę, ale do talii z Kolgrimem no to jest y, dla mnie dyszka, nie?
No tak, tak, tak. Aczkolwiek,
Chociaż fakt faktem sam nie grałem nigdy typowo tą talią, ale wiem, że tam by była chyba w sam raz, nie?
no na pewno mocne, mocne było, bo i odchudza talię, i punkty sp-, punktów sporo robi.
Mhm.
No i teraz przejdźmy do chyba najbardziej kontrowersyjnej karty z dodatku, czyli Riensa.
Mhm.
Rience nareszcie w gwincie. Rozmieszczenie. Podejrzyj wierzchnie jednostki w swojej talii. trzy. Przenieś jedną na cmentarz, a następnie zniszcz wrogą jednostkę o sile równej. To jest kluczowe równej, a nie równej lub niższej e, sile tej jednostki.
Mhm.
Rozkaz. Ustaw siłę jednostki na równą liczbie kart pozostałych w twojej talii. No czyli... No to jest karta pod synergię.
Na, pa na papierze to wygląda jakoś, nie? Ale
No właśnie, wiesz co, niby wygląda, tylko to jest tak, bo ten rozkaz jest bardzo potężny, ale to jest jednak rozkaz, nie? Więc może zostać zbity, zablokowany.
ma pięć siły Rience, więc wszystko go niszczy praktycznie.
Dokładnie. A rozmieszczenie jest takie, że możesz nie trafić przeciwnika, o tym trzeba pamiętać. To jest taka karta pod synergię z Rico. To jest bardzo pod synergię z Rico.
No, no tak, tak. Strasznie dziwne jest to właśnie um, o sile równej. No to jest naprawdę ciężkie, e, żeby wyciągnąć z tego jakieś naprawdę maksimum albo jakieś w ogóle value, nie?
Dokładnie. Także ja jestem sceptyczny do tej karty, aczkolwiek nie uważam, że jest tak słaba, jak ludzie myślą, że jest. Ja daję cztery na dziesięć na ten moment.
E, Art, e, grafikę dałbym dziewięć i pół, wydaje mi się. Premium pewnie będzie śliczny.
No i tak.
No ale to za zastosowanie, nie wiem. E, to jest raczej jako ciekawostka będzie. Ta karta nie, nie wejdzie w metę, wydaje mi się.
Też tak uważam.
Dałbym jej cztery.
No, tutaj widzę, że jesteśmy zgodni. No to idziemy dalej. Skellige.
A ile ty dałeś? Ile ty dałeś?
Też czwóreczkę dałem.
Aha, no.
No.
<laughs> Fajnie, no to wyspiarze.
Dokładnie. Wielkie umysły myślą podobnie.
Mhm.
E, no dobra. E, łzy syreny. Alchemia. Stwórz deszcz w przeciwnym... W, w, przepraszam. Stwórz deszcz w rzędzie przeciwnika na czas dwóch tur, a następnie stwórz opętaną syrenę w przeciwnym rzędzie. Sześć punkcików. Plus deszczyk z alchemia. Tutaj to jest karta mocno pod synergię.
Ale i tak wydaje mi się, że fajna sprawa właśnie do tych kart, które mm, później będziemy omawiać, nie?
Tak.
Będzie grana właśnie mm, tylko chyba w tych dekach, ale i tak spoko moim zdaniem, że coś takiego zrobili.
Mhm. Dokładnie. Alchemia, jakieś wsparcie, dodatkowo taki nowy trochę ala archetyp pod deszcz. Ja bardzo lubię pogodynki, więc się z tego powodu naprawdę cieszę.
Mhm.
I kolejna karta, tutaj chociażby jedna właśnie z tych pod synergię z łzami syreny, wyznawca Meluzyny, rozkaz stwórz deszcz w rzędzie przeciwnika na czas dwóch tur. Jeśli na koniec tury w rzędzie przeciwnika działa deszcz, to jest bodajże w przeciwnym rzędzie, przynajmniej w angielskiej wersji jest w przeciwnym rzędzie, jeżeli się nie mylę.
Aha.
Wzmocnij jednostkę po prawej stronie o jeden, jeśli w przeciwnym rzędzie panuje sztorm, zamiast tego wzmocnij sąsiadujące jednostki o jeden. No czyli jeżeli jest niezbity, no to wchodzi siedem za pięć lub jeżeli w przeciwnym rzędzie to nawet dziewięć za pięć, a jeżeli będzie to sztorm, no to nawet zrobi jeszcze więcej. Także karta niezła, szczególnie, że już może wejść cztery za pięć, jeżeli będzie deszcz w rzędzie przeciwnika.
Mhm.
Aczkolwiek kluczowe jest to, żeby nie zginęła, ponieważ jeżeli zginie bez wzmocnienia, tylko jest czwórką tak naprawdę.
No właśnie. No ginie od wszystkiego, nie? Tak naprawdę. Nie wydaje mi się, żeby była zbyt często grana ta karta, nawet w tych pogodach. No po prostu ściągają wszystko, nie? Mm.
Mhm. Aczkolwiek warto też wspomnieć jednak, że druidzi mają sporo silników, jak na przykład mówcy, jak jakieś kapł- jacyś kapłani, więc to może, może być po prostu taki target na removal u przeciwnika, powiedzmy.
Przyciągasz, nie? Taka podpucha niby.
Mhm.
No ale jest, ma jednak pięć prowizji. No nie wiem, czy inne lepsze piątki nie są czasem, nie?
No, ja, ja, mi się podoba szczerze, więc ja daję szóstkę, ale zobaczymy.
Zobaczymy. Tak? No okej, ja bym dał mimo wszystko piąteczkę.
No dobra. I tutaj przechodzimy do fenomenalnej karty i pięknego artu. Narzeczona morza. Rozmieszczenie, zagraj kartę alchemii ze swojego cmentarza o koszcie werbunku cztery lub mniej. Zwiększ koszt o łączny czas trwania deszczu i sztormu po stronie przeciwnika. Czyli no sama tak naprawdę wchodzi dziesięć za osiem, bo nawet jak zagramy takie łzy syreny, to już dziesięć punktów.
Mhm. Mhm.
A za czas trwania deszczu lub sztormu, a deszcz możemy tworzyć liderem, właśnie łzami syreny, meluzynami i tak dalej, może wchodzić za jeszcze więcej i wręcz tak naprawdę dochodzi do sytuacji, że zagrywamy już legendarne alchemię nawet.
Bardzo mocne. Kurde, fajnie, że wiesz, druidzi i alchemia e, troszeczkę inni niż zwykle. Wzmocnieni przez takie karciochy. Mi się wydaje, że będą grane. Powstanie jakiś taki deczek, nie?
Tak, ja naprawdę nie wiem, czy druidzi to nie będzie druga talia, którą robię. Tam na koniec odcinka powiem, jaka pierwsza będzie. Mam nadzieję, że już jutro uda mi się to nagrać. Zobaczymy w każdym razie. Narzeczona morza, ja daję dziewięć na dziesięć, bo nie jest do każdej talii, ale w druidach będzie fenomenalna.
Mhm.
Tak, tak, ja dam dziewięć przecinek dwadzieścia pięć.
Dobra, ja, ja bym dał jednak chyba dziewięć przecinek trzydzieści siedem, ale dobra. Zostańmy już przy tym. I Fulmar.
Mhm.
E, rozmieszczenie, stwórz i zagraj łzy syreny, czyli też dwanaście za dwanaście wchodzi. Rozkaz, zamień deszcz w rzędzie przeciwnika w sztorm o tym samym czasie trwania. Jeżeli by ktoś nie wiedział, to może powiem, że deszcz zadaje dwóm losowym jednostkom przeciwnika jeden punkt obrażeń, a sztorm zadaje wszystkim w rzędzie. No, bardzo mi się ta karta podoba.
Tak.
Ja daję dziewięć na dziesięć tak na teraz.
Okej, tak od razu. No, powiem ci szczerze, mi też się bardzo podoba. Potencjał jest niezły, tylko gorzej jak przeciwnik nie ma ja za bardzo jednostek w rzędzie, nie? Zbyt wielu.
To jest oczywiście zawsze problem takich kontrolnych talii, no, powiedzmy takich nastawionych szczególnie na e, kary rzędowe, że tak powiem, ale za to jest...
No jest też, to jest też rozkaz, nie? Znowu, ale to jest, przynajmniej ma te, te sześć siły, nie to co Rience z piątką, więc ma troszeczkę większe szanse na przeżycie.
Mhm, dokładnie, dokładnie.
Mm.
Także nawet jak zginie, to i tak jest wciąż dwanaście za dwanaście, tak? Więc ja naprawdę lubię Fulmara i dlatego daję mu te dziewięć przecinek siedemnaście na dziesięć.
No, ja bym dał chyba mimo wszystko taką ósemkę, y, mocną. Mega jestem ciekaw, e, czy będzie się często zdarzało, że on stworzy ten, e, zrobi ten sztorm, nie? Bo jeśli mu się uda, no to naprawdę to będzie mocne na, na jakieś typowe swarmy, nie?
Mhm, na Swarmik, jak jeszcze jest ten lider, bo też Gniew Morza buffa dostał o jeden prowizji, więc już w ogóle będzie mocno.
Tak. No, te deczki będą ciekawe, jeszcze dzika morskiego się tam dorzuci jakiegoś, nie?
No, ale to już tak ostro pod kontrowanie Swarmu, jak, jak Life Coach z Tailbotem na turnieju.
Mhm.
No dobra, no to ostatnia frakcyjka Scoia'tael. I pierwsza karta, zaklinaczka z Dol Blathanna. Zasłona, kiedy zagrasz kartę specjalną, stwórz bazową kopię tej karty w tym rzędzie i zmniejsz licznik o jeden, licznik jeden, czyli w skrócie trzy punkty za każdego specjala. Co o tym sądzisz?
O, potencjał jest duży. Przypomina mi to a, Koszmar Iris, oczywiście tutaj. E, na podobnej zasadzie to działa, tylko że to jest... Mm, tylko jedna jest aktywna zawsze, nie? To zaklinaczka. Ta, ta w sensie, która się stworzy, więc wystarczy raz ją zbiją i ten łańcuszek się przerwie, nie?
Mhm. Mhm, dokładnie.
E, potencjał punktowy jest ogromny, no i też przy, przyciągacz removala. E, strzał za trzy, no to nie jest nic, e, trudnego.
Mhm.
Um, jest to elf przede wszystkim, więc jeśli uda się tą zaklinaczkę pokopiować sporo razy, no to synergii jest wiele z jakimiś tam Jewinami czy Insegrimem. E, no karta ciekawa, ma zasłonę przynajmniej.
Hmm. No jestem ciekaw, nie? Czy będzie, będzie grana jakoś częściej. Ale potencjał jest niezły.
Myśl... Y, tak, zdecydowanie. I myślę, że zanim y, przejdziemy do oceny tej karty, w sensie do, od jeden do, do dziesięciu oceny mam na myśli, myślę, że warto jeszcze zobaczyć drugą kartę, bo to jest moim zdaniem dość istotne. Czarodziejka z Dolblatana.
Mhm.
Rozkaz: stwórz i zagraj brązową kartę specjalną Scoia'tael o koszcie werbunku równym lub niższym niż siła tej karty. I to jest bardzo dobre na przewadze taktycznej, ponieważ wchodzi na dziewięć za pięć i może zagrać już no, każdego brąza tak naprawdę w tej chwili.
Mhm.
I z zaklinaczką z Dolblatana, gdy z-, po prostu jakby gramy na przykład jako naszą, jako pierwszą kartę w danej rundzie gramy czarodziejkę, i jako drugą gramy zaklinaczkę i od razu już tworzymy kolejną zaklinaczkę.
Mhm.
Także to taka mała e, synergia widoczna.
No, no tak. No to zaklinaczka, żeby się opłacała, no to to jest dwa, z dwie karty specjalne trzeba by rzucić, nie? Żeby mm, te dziewięć punktów z niej chociaż wycisnąć. No jest e, synergia, zobaczymy.
Mhm.
I to są też czarodzieje, nie? Kurczę, z elfów, gdzie w elfach do tej pory nie było praktycznie czarodziei, nie?
No, tam są jakieś nieliczne dosłownie przypadki. E, ale tak, także no zaklinaczce dałbym siedem na dziesięć.
Fajnie, fajnie.
Naprawdę, ja dam siedem na dziesięć, wierzę w tą kartę, bardzo mi się podoba i też design.
Okej. Mhm.
E,
Mm.
no, a ty byś co dał?
Ja bym dał chyba, <laughs> mam, mam dylemat, czy... Okej, wiem, że te noty to zbyt wiele nie znaczą, ale no chyba sześć przecinek siedemdziesiąt osiem.
A, sześć przecinek siedemdziesiąt osiem. Ja jeszcze myślałem nad sześć osiemdziesiąt cztery, ale jednak postawiłem na siedem.
No. <laughs> Nie wiem, zobaczymy.
E,
Jestem sceptycznie nastawiony, ale kurczę, no. Może być spoko, nie?
hmm.
Może to wyjść spoko.
Kluczowe jest to, żeby jednak mieć tą kartę z rozkazem i dopiero odpalić tą zaklinaczkę, żeby przynajmniej...
O kurczę, trzeba też mieć te, mm, tych kart specjalnych wtedy sporo. A wiadomo, że karty specjalne raczej gra się w symbiozie, gdzie gra się tymi driadami, e, wszystkimi. Same takie elfy w sobie nie grały z dużo tych specjali, nie?
No właśnie, taki n-, nowy rodzaj spelatel się tworzy w tej chwili. Coś takiego...
<laughs> Speja, spelatel, no.
No, coś takiego innego niż symbioza. No i czarodziejce dałbym też siedem na dziesięć, ponieważ jeżeli przeżyje, no to gra co najmniej dziewięć za pięć, bo nawet hartowanie, tak?
Mhm.
E, to jest piątka, więc ja daję siedem na dziesięć, ale największy problem, żeby przeżyła.
Hmm. No właśnie, i to jest, to jest ten sęk w tym, nie? To jest cztery siły i jest ten rozkaz.
Mhm.
Słabo by było grać to tak za cztery punkty, nie?
Mhm. Duże ryzyko, duża nagroda, jak to się mówi.
Hmm. Daję piątkę.
Mhm, widzę, że sceptycznie. Ja tutaj tak, wiesz, ochoczo, ale żeby się nie okazało, że rzeczywiście będziesz miał rację.
Mhm.
No i dobra, przejdźmy...
Nie wiem, na razie mnie to mniej kręci niż na przykład takie Skellige, nie?
Oj,
Które przed chwilą omawialiśmy z tymi, z tymi pogodami.
Mhm, nie, rozumiem. Tak, znaczy to Scoia'tael jest takie, takie inne, można by rzec, nie? Nie wiem, czy masz też takie, takie przeświadczenie.
No tak, tak. Ale tutaj jest no, taka duża rozbieżność. Albo ci wyjdzie i będzie mega, albo nie wyjdzie i będzie naprawdę cienko, nie?
Dokładnie.
No zobaczymy.
No i przejdźmy do moim zdaniem chyba najgorszej y, karty z dodatku, ale zaraz powiem dlaczego.
Mhm.
Więc tak, Vanadain. Przenieś karty ze swojej ręki na spód talii i dodaj do ręki zaczepkę za każdą przeniesioną w ten sposób kartę. Za każdym razem, gdy zagrasz zaczepkę, stwórz elfiego czatownika w tym rzędzie. I tutaj yy, wybacz Balder, ale się chwilę nad tym rozwodzę i powiem, dlaczego moim zdaniem to jest słabe. Aczkolwiek przejdźmy najpierw do sytuacji, kiedy to jest nawet dobre.
Słuchamy.
I to jest sytuacja, kiedy to przeżyje lub nie zostanie zablokowane. Wtedy to jest nawet dobre, ponieważ no, robi te dwanaście za osiem, dwa specjale. Problem jest tylko taki, że zaczepka sama w sobie jest dość słaba, ponieważ ma potencjał sześciu punktów, ale może wejść nawet za trzy zaledwie. I uwaga, te karty przenosimy ze swojej ręki do talii, czyli tak naprawdę zwiększamy naszą talię z piętnastu do siedemnastu, czyli zamiast odchudzać talię, my ją powiększamy, co raczej nie jest zbyt korzystne.
Mhm. Tak.
No a problem jest taki, że nawet...
No wydaje mi się, że są lepsze metody na swarmowanie elfich czatowników.
Dokładnie. Więc
Sprawdzone i stare metody. Ta chyba nie wiem, czy będzie miała jakieś fajne tutaj zastosowanie ogólnie.
już lepiej zagrać Vernosiel, jak się chce mieć dwóch elfich czatowników. Więc...
Ośmioprowadzenia karta to jest też, nie? Więc hmm.
Mhm, także ja jestem sceptycznie nastawiony. Design na pewno ciekawy, ale ja daję uuu, trzy na dziesięć i to naprawdę optymistyczne.
Ode mnie czwóreczka.
I ostatnia karta, moim zdaniem bardzo ciekawa i ma wiele super i świetnych synergii. Francesca Findabair, zasłona, za każdym razem, gdy zagrywasz kartę specjalną, usuń jeden licznik, licznik trzy.
Mhm.
Kiedy licznik dojdzie do zera, stwórz i zagraj kopię ostatniej zagranej przez ciebie karty specjalnej i daj jej fatum. Tutaj warto zaznaczyć, że jest to dowolna karta specjalna, a nie tylko ze Scoia'tael, przez co może to być drugie Sirocco, drugie Oneiro, drugi sklep. No super to jest.
Mhm. No, brzmi niesamowicie. Super, że ma to, że to ma zasłonę i aż siedem siły.
Mhm.
No ale prawdopodobnie i tak, żeby mieć pewność, że to się uda, to przydałby się jakiś Figis, nie?
Mm, tak, aczkolwiek właśnie super, że to już o-, rozmawialiśmy o tym z drugim prowadzącym właśnie, że idealnie, że tak powiem, idealne statystyki ma ta karta, ponieważ ma dziesięć prowizji, przez co nawet jak ktoś zagra na to Sirocco, no to no, traduje się z Sirocco, można powiedzieć.
Mhm.
Je-, jest, nie ma chyba remowalu na siedem w gwincie, tak, więc tutaj jest pod tym kątem bezpieczna, co najwyżej jest Lawina Beckera, ale nie jest zbytnio grana w tej chwili. No a zasłona powoduje...
No, jakaś te, z tej dwójki Murilega chyba, tak? Z tą bestią taką jest w stanie zadać siedem, ale tego się chyba nie gra za bardzo.
A, masz rację. Ale faktycznie tutaj Plus dla ciebie za to. Ostatnio tutaj ja y, te karty przypominałem, tym razem ty, także
Wiesz co, grałem z bykiem platynowym, pozdrawiam serdecznie Agnieszkę i ona używała tej kombinacji, no także <laughs> akurat.
kiedyś to się grało jeszcze przed nerfem, nawet po nerfie trochę, ale teraz to... Kiedyś to się ten prowizji miało.
Mhm.
No. No i super, że ma zasłonę, bo nie da się tego zablokować. A nawet jak ktoś to z...
Czyli gramy, gramy dwie karty i tą ostatnią musimy rzucić tą mocarną, nie? Po prostu dwie karty specjalne i tą ostatnią rzucamy mocarną i od razu rzucamy jej drugą kopię. No, jeśli to wyjdzie, to wow.
Mhm. Dokładnie. Bo nawet jak ktoś zbije trochę tą Franceskę, to przecież jest dużo kart specjalnych wzmacniających, nawet jakiś pakt czy coś. Także spokojnie ją przy życiu można utrzymać.
Mhm.
No i dobra.
Tak, tak. Myślę, że będą próbować ludzie, próbowali znaleźć dla niej jakieś miejsce w dekach.
Mhm. Widzimy, że symbioza trochę bardziej tutaj point, point slamowa, a taka bardziej, że tak powiem, pod combo się tworzy ta, te spelatel z elfami, można powiedzieć, ja tak to będę nazywał.
Mhm. No fajne tutaj dodatki do elfów, kurczę, no jestem ciekaw, chociaż no głównie ta Francesca, nie, bo te poprzednie karty nie przemawiają aż tak do mnie, nie?
Mhm. Na pewno nie ten Vanadine, to chyba możemy oboje powiedzieć, że to jest najgorsza karta z tego dodatku, przynajmniej naszym zdaniem na ten moment.
Dla Franceski dałbym osiem i pół, no jest ten licznik trzy, no to chwilkę musi ustać, nie? Jeśli się uda ustać, fajnie, no. No fakt faktem rzeczywiście, no praktycznie tylko to Sirocco ją będzie zdejmować.
Mhm. Ja daję...
Ale wydaje się i tak już teraz mega solidna, nie? Karta.
Yy, tak, dokładnie. Także ja daję ósemeczkę z racji na to, że no jeżeli rzeczywiście ustanie, no to robi bardzo dużo, a nawet jak ktoś to zniszczy, to, to się traduje z Sirokiem, dlatego daję ósemeczkę. Yy, I przejdźmy do neutralek.
Tak jest.
Także tutaj zacznijmy od teleportacji, ponieważ teleportacja była jako pierwsza pokazana. Jest to zaklęcie. Zresetuj siłę sojuszniczej jednostki. Jeśli to brązowa jednostka, zamiast tego zagraj ją ponownie. Czyli widzimy karta mocno pod synergię. Najpierw powiedz mi, co o tym sądzisz?
Dziwna karta. No mamy zarodniki, które resetują siłę, ale przeciwnika, przeważnie używa się to na przeciwnika. No, resetować siłę sojuszniczej jednostki nie korzysta się z tego typu rozwiązań, chyba że jak się gra na jakieś Skellige i zostaliśmy strasznie obici. Mm, nie wiem. Na pewno bardziej podoba mi się Megaskop, ale do niego przejdziemy zaraz. Co sądzisz o teleportacji?
Aczkolwiek y, y, chodzi tu, bo te zresetuj siłę to jest takie na w razie czego. Tu bardziej chodzi o tą drugą umiejętność, o zagranie brązowej jednostki ponownej.
No tak. I
To ma, to jest po prostu...
czyli skorzyst-, skorzystanie z umiejętności rozmieszczenia ponownie jakiejś jednostki brązowej.
Mhm. Tak, a naprawdę z niektórymi to ma fenomenalną synergię. Na przykład z potworów przejdźmy na chwilę. Jest karta Ganken.
Mhm.
I ona zwiększa siłę bazową tej jednostki o dwa dla każdego sąsiadującego reliktu.
Mhm.
Czyli powiedzmy, zagrywamy to koło dwóch reliktów, wchodzi za dziewięć, potem używam na teleportacji i wchodzi potem na trzynaście. I to potem możemy zjeść gulem.
Mhm.
Y
Okej. Okej.
Kolejna synergia. Yy, może, nie wiem, czy kojarzysz taką talię pod Straż Cintry.
Oczywiście.
No wiadomo, to na przykład jednego się tworzy z operatora, to tego operatora możemy zagrać i tam zrobi potem strasznie dużo z teleportacją.
<laughs>
Mm, bo ten z operatora nie będzie wzmocniony, więc tego wzmocnienia nie utraci, jak będzie y, zagrany ponownie.
O.
No i ma to wiele, wiele innych różnych synergii, dlatego ja lubię po prostu to, że poszli z takim neutralnym brązem pod synergię.
No tak, no ale fakt faktem, że jest to neutralny, no to będzie grał tylko w tych taliach e, bez lojalności, nie?
Dokładnie. Jak?
Gdzie teraz, no nie wiem, Skellige z Ace'em chyba gra lojalność, Syndykacik tam pod Skurwiela gra lojalność, Symbioza gra lojalność, no zobaczymy.
No ale no nie każda talia gra lojalność, więc w tych, co nie gra się, portal, nie, <laughs> portal, teleportacja, portal już jest, może jakieś...
No pewnie. Myślę, że znajdzie na pewno jakieś zastosowanie w konkretnych dekach, nie?
Mhm, dokładnie.
Właśnie typu to ta Straż Cintry to może być ciekawe, a fakt faktem ja nigdy tą talią nie grałem.
No to teraz e, trzeba będzie spróbować, szczególnie, że Megaskop też ma synergię ze Strażą Cintry. E, więc Megaskop, rozmieszczenie, wybierz brązową sojuszniczą jednostkę, po dwóch turach stwórz jej kopię bazową po prawej stronie Megaskopu i to ma chyba jeszcze więcej synergii niż teleportacja.
No.
To z rębaczem wchodzi.
To jest jakiś taki e, baby portal, nie?
No, właśnie coś takiego, nie? To z rębaczem w ogóle wchodzi za dziesięć, tak?
No.
Bo on nie ma rozmieszczenia. Co mamy dalej? No jest tyle, tyle synergii, nawet nie wiem, teraz tak nie przychodzi mi na myśl, ale dużo tego jest po prostu. Może ty masz jakieś?
No myślę, że można by wymieniać sporo i fajnie, fajnie. To może być ciekawe naprawdę.
Hmm, tak, też się nie mogę doczekać wypróbowania Megaskopu. No i zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie.
<laughs> No.
Także jeszcze na sam koniec, y, może tak się spytam ciebie, mi osobiście, bo nie wiem jak bardzo śledziłeś te karty, ja tam starałem się w miarę na bieżąco je śledzić i mam taką swoją ulubioną i jest tutaj, pokazuję właśnie ta, która wie, to jest karta z potworów, która na sabacie na koniec rundy daje wytrzymałość jednostce największej sile bazowej po naszej stronie pola bitwy.
Okej.
Czy ty masz jakąś swoją ulubioną?
No przyznam się szczerze, że niestety nie śledziłem tego za bardzo. Teraz praktycznie jest mój taki pierwszy bezpośredni kontakt, teraz omawiając tą te karty. No i przeglądam teraz na szybkości, e, która mi tutaj najbardziej wpadła w oko. E, ale nie jestem jeszcze zdecydowany. Powiem ci szczerze, że omawialiście już K P, nie? Dzisiaj tego nie omawialiście, bo już to na kanale macie, ale ten, e, No Gerard wydaje mi się e, bardzo ciekawy.
Mhm, dokładnie.
I w ogóle to mm, dobieranie kart z K P. Nie mam tutaj pewności, chociaż te potworki naprawdę są niezłe i ta na przykład uczennica wiedźmy, która jest bestią praktycznie czteroprowizyjną, wow.
O, jest. Ja się boję tylko tego z wijem, szczerze. To jest przepotężne z wijem i się tylko tego obawiam. E.
No i też fakt faktem, nie wiem jak to będzie z, <laughs> z Yrdenem, nie? Mm, W tej mecie.
<laughs> No.
Czy ludzie nie będą specjalnie e, grać.
Albo Igni, też kontruje Sabat.
Tak, na ten, no, na ten sabat właśnie.
Mhm, no ale Gerhard to właśnie potężna karta, bo nawet na rozmieszczeniu wchodzi trzynaście za jedenaście, gdyż mamy pakt jako czwórkę, a gdy się poczeka, no to jest przepotężny z racji na to, że możemy nawet, nie wiem, jakiś magiczny wstrząs na przykład, jak poczekamy pięć tur stworzyć, więc super karta.
Mhm. Tak, także chyba to jest mój faworyt z tego, co tutaj na razie się zdążyłem zorientować. Fajnie, że też dzisiaj troszeczkę e, ty się dłużej porozwodziłeś nad tymi kartami, bo też nabyłem troszeczkę wiedzy sam wcześniej się za bardzo nie doszkalając, więc też fajnie, dzięki.
Nie ma, nie ma problemu. Jak to kiedyś na streamie powiedzieliśmy jedno zdanie, ktoś, to chyba nawet jakiś widz napisał: tygodniowy gwint bawi i uczy. Nie pamiętam kontekstu, ale w każdym razie coś, coś tam było.
No i super, tygodniowy Balder, ja się z tym zgadzam, nie?
Tak, dokładnie, tygodniowy Balder, Gwint Gamer, Balder, Balder, o nieważne, ba, ba, no wiadomo.
Fajnie. Na pewno możecie oczekiwać jeszcze jakiejś kolaboracji, może jakieś meczyki pykniemy e, nowymi taliami, za niedługo e, zobaczymy.
Tak. Mhm. Kto lepszą talię stworzy z dodatku? Zobaczymy, zobaczymy, pożyjemy. Zobaczymy szczególnie, że ja też mam pomysł na nową serię, którą postaram się, bo mam nadzieję, że już w lipcu rozpocząć.
Mm.
Ja tutaj jeszcze nikomu nie będę zdradzał, ale będzie to całkiem ciekawe i też będę zapraszał różnych twórców do tego. No dobra.
No, to za trzy, za trzy tygodnie, fajnie, no.
Także ostatnia dosłownie rzecz na ten odcinek.
Mm.
Co myślisz o tym dodatku generalnie? Jak ci się podoba?
Mm. No chyba się jaram, ale e, na Wiedźminów jarałem się o wiele bardziej, bo jednak Wiedźmini to ten legendarny archetyp, nawet od razu chciałem tworzyć tą talię złożoną z samych Wiedźminów. Tutaj aż tak mega ekscytacji nie mam, ale też fajnie. No i kurde, te arty Redzi są w tym mistrzami, nie? Tych grafików mają świetnych, e, wow. Na pewno, ale jest też kwestia taka, że namiesza to wszystko, nie? Jeszcze w połączeniu mm, z patch notesami, na które akurat zapraszam na e, swój kanał.
Tak, ja także zapraszam na kanał Baldera, gdyż tam się pojawią patch notesy. No i cóż,
Ale mam wrażenie, że zostanie tutaj naprawdę wywrócona do góry nogami e, meta. Może być.
jak na każdy dodatek tak naprawdę. No cóż, ja co też przyznam, co mi się bardzo podoba, to to, że za dwa miesiące będzie, będą kolejne karty, tak?
No.
Nie musimy teraz pół roku czekać, tylko dwa miesiące. Także super, super.
Mhm.
No i ja dodatek oceniam na Takie solidne osiem i pół na dziesięć jakbym miał ocenić, ponieważ jest kilka takich kart synergii, jak ten Mistrz Plag, Mag Zabójca, które są moim zdaniem trochę niezdrowe. Chociaż nie, ja nawet dam dziewiątkę. Uczę...
I wiesz co, ja nie wiem, czy nie poczekam, zobaczę, jak to wszystko śmiga w praktyce, nie? Te kombosy z oceną taką, ale jakbym miał oceniać przedpremierowo, no to no podoba mi się to wszystko, no.
Nie no wiadomo, wiadomo.
<laughs> Bez dwóch zdań.
Oczywiście każdy dodatek trzeba ocenić, no, su-, obiektywnie w miarę, tak gdzieś przynajmniej parę tygodni po wyjściu, ale to wiadomo, tak nasze spekulacje są, zobaczymy, czy...
Na pewno będzie się teraz działo, nie? Że wyszedł, będzie co robić, będzie co nagrywać, także fantastycznie.
Mhm.
Czekajcie na nowe materiały od nas.
Dokładnie. Ja mogę powiedzieć, że o ile oczywiście wyrobię się ze wszystkim, to postaram się na jutro potworki dla was nagrać i na środę Swarek też. Jeszcze on sam nie wie co, ale coś też spróbuję przygotować.
Mm, Kusi, kusią mnie to ci druidzi chyba jak na razie mnie najbardziej kuszą, tak szczerze.
No, druidzi też są nieźli. Kurde, będzie ciężko, bo chciałby się wszystko naraz jednego dnia praktycznie nagrać, gdyby tylko był czas.
Ja bym miał tyle czasu, no.
No, gdyby tylko był czas. No, w takim wypadku bardzo dziękuję, e, że wystąpiłeś w odcinku, podzieliłeś się swoimi przemyśleniami na temat. No i cóż, czekajmy na dodatek, tyle powiem, a to już jutro.
Cieszę się bardzo, dziękuję tutaj za zaproszenie, jak zwykle e, wspaniale się tutaj gadało e, w doborowym towarzystwie e, tygodniowego e, Gwinta.
No, brakuje tylko jeszcze drugiego prowadzącego, żeby już takie cała trójca była.
No, może kiedyś da, dane nam będzie się poznać. <laughs>
Dokładnie. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Do widzenia. No i cześć.
Trzymajcie się, cześć.